Cześć Wam! Święta, święta i po świętach. No jeszcze trwają. Mam nadzieję, że wszystko było miło, sympatycznie. Mam nadzieję, że troszkę pojedliście. Spalać będziemy później, nie ma się co przejmować. E, słuchajcie, chciałem Was zaprosić na program taki jeszcze w tym roku, który będzie w sobotę o godzinie dwudziestej na YouTubie Przestrzeń Ezoteryczna. Będziecie mogli sobie powróżyć, chociażby na nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jest taka usługa, tam jest wiele razy stawiam karty, słuchajcie, bo pierwszy rozkład to jest taki duży rozkład zwany dwanaście domów, taki ja go troszkę po swojemu zrobiłem, jest mnóstwo informacji, ukryci wrogowie, przyjaciele, finanse, kariera, partner, energetyka, jak się będziecie czuli. Potem jeszcze kładę karty dla Was na finanse, osobno z podziałem na kwartały, na miłość, uczucia, osobno z podziałem na kwartały i do tego Wasza energetyka, samopoczucie, taka diagnostyka przyszłego roku. Także kto ma ochotę, zapraszam. Ale też słuchajcie, z nowym rokiem, nowym krokiem. Jak zawsze u mnie za wszystkie usługi można zapłacić online, można też zamówić połączenie, kto chce podczas tego programu, ale też z nowym rokiem, nowym krokiem może ktoś by chciał sprawdzić swoje kabalistyczne drzewo życia, czyli jak działasz na sefirach, jak działasz tak naprawdę, to jest też poziom rozwoju twojej świadomości, twój rozwój materialny, duchowy, na, yy, sprawiedliwość. Macie wszystkie sefiry, tam słuchajcie jest dziesięć sefir. Idziemy od Malchut, mamy świat materialny, potem mamy Jesod, świat przekazów, potem w linii prostej Tiferet, serce, równowaga, no ale jeszcze jest po lewej stronie surowość, Gewura, czyli czy działacie w porządku, po drugiej stronie jest miłość, miłosierdzie, czeset, czy to wszystko ma sens. No i oczywiście Keter, jak góra was postrzega. To jest bardzo fajny rozkład, robi się go raz na wiele lat, na pięć, na dziesięć lat, czasem raz na całe życie. Jak chcecie zobaczyć, jak działacie, to jest dla was rozkład. Będzie też rozkład dla osób, które no może was troszkę ten rok zmęczył, nie wiecie czemu. To może być kwestia karmy i programów karmicznych u was aktywnych, więc jeszcze jest usługa Twoje aktywne programy karmiczne. Więc słuchajcie, petarda, możecie oczywiście zamawiać pytania, możecie zamawiać wróżby, zwykłe pytania, do czego idę w związku, w relacji, jak ktoś ma takie codzienne rzeczy do sprawdzenia, zapraszam Was. Wszystkie usługi zamówicie tutaj w, w linku na stronie Przestrzeń Ezoteryczna Online łamane przez live. Kliknijcie sobie, macie bardzo dokładny opis każdej usługi, macie link do płatności, nie trzeba wysyłać żadnych potwierdzeń i potem wysyłacie maila, w mailu piszecie swoje imię, datę urodzenia i e, kolejna usługa. Twoja sytuacja, uczucia, emocje, diagnostyka, przyszłość. To jest i dla singli, i dla związku.
Czyli jeśli jesteś singlem i nie wiesz, kiedy kogoś poznasz, albo nie wiesz, czym masz problem, albo może tak naprawdę nie masz problemu, tylko masz inne priorytety, zapytaj się po prostu o związek, o relację do czegoś, ja sprawdzę, co się dzieje w twoim życiu. Natomiast jeśli jesteś w związku, w relacji i nie wiesz, do czego to idzie, nie chcesz to sprawdzić na przyszłość, chcesz zobaczyć, jak podchodzicie do siebie, czy jak działacie w dwie strony, też sprawdzę. To jest dla Was usługa i wtedy zamawiacie tą samą usługę, tylko podajecie mi dla singli imię, jedno imię, datę urodzenia, dla związków, relacji, dwa imiona i dwie daty urodzenia i Wam sprawdzam. Więc zapraszam Was serdecznie, wszystkie usługi macie rozpisane, przestrzeń ezoteryczna online łamane przez live. Oczywiście, jak zawsze, wszystko u mnie będzie świetnie widać na stole, tak? Karty tutaj będę dla Was rozkładał, wszystkie rozkłady dokładnie z omówieniem, więc nie ma żadnego problemu. Jak zawsze u mnie macie gwarancję wykonania usługi na live lub zwrot płatności. No już działam wiele lat i <laughs> nigdy się nie zdarzyło, żadnych reklamacji nie było. Więc korzystajcie, dopóki działa ta podstrona przestrzeń ezoteryczna online łamane przez live, znaczy, że i działają płatności, znaczy, że można zamawiać. Jak tych usług będzie za dużo, nie mam pojęcia ile będzie, to zależy od Was, to po prostu wyłączę tą podstronę, więc jak oglądasz ten film i podstrona nie działa, no to znaczy, że już limit się wyczerpał. A jak działa, znaczy, że możesz korzystać, więc zapraszam Was serdecznie, zapłaćcie, wyślijcie mi maila swoimi danymi, imionami, z pytaniem, pytaniami lub z, z tym, co tutaj ode mnie oczekujesz. Wszystkie usługi będą realizowane podczas live'a na żywo, także zapraszam Was serdecznie już w sobotę, a pamiętajcie, że dzisiaj jest drugi dzień świąt, dwudziesty szósty. Nie wiem, czy widzieliście mój filmik z życzeniami. Przyjechał Mikołaj, piętnaście procent rabatu na wszystkie kursy i warsztaty online, więc jeśli chcesz skorzystać jeszcze dzisiaj do końca dnia z tego rabatu, nic prostszego, wystarczy wejść na stronę moją Przestrzeń Ezoteryczna Online. E, tam jest zakładka Akademia Ezoteryczna, pewnie tu podlinkuję. I wpiszcie kod, wybierasz sobie warsztat, który Cię interesuje, M jak Mikołaj, piętnaście, piętnaście procent rabatu, prosty kod M piętnaście. Masz tam coś takiego jak zapisz się na zajęcia. Tam podajesz imię, nazwisko swojego maila i na dole jest kod rabatowy. Jak wpiszesz te M piętnaście, to od kwoty, która jest na stronie, dostaniesz ten rabat, więc korzystajcie. Z nowym rokiem, nowym krokiem. Może chcecie się czegoś nauczyć, dostępy do warsztatu są długie. Warsztaty wszystkie naprawdę są przeze mnie mocno przygotowane, bo jest logiczny kurs tarota. Możesz go zamówić na dwa poziomy. Pierwszy poziom Arkana Wielkie, pierwsze rozkłady, drugi poziom lub całość. Kabała lub drzewo życia. W tarocie też, jak określać, jako świadomości, prawa karmiczne, bardzo rozbudowane warsztaty. Tam są i związki, i relacje, i diagnostyka karmiczna. E, może potrzebujesz tylko rozkłady tarota też oczywiście, ale też jeszcze jest tarot miłość, tarot finanse. Wejdź, medytacje, wizualizacje, moje słynne warsztaty połączenia kart w tarocie, tysiąc siedemset połączeń kart w tarocie. Wejdźcie na stronę, poczytajcie, na spokojnie zapoznajcie się i cudownego kolejnego dnia świąt tak naprawdę, bo jeszcze zostało nam trochę czasu na świętowanie i dla wszystkich osób, które już są ciekawe, jaki będzie Wasz nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, zapraszam tutaj do linku, możesz sprawdzić swój nowy rok. Do zobaczenia, buziaki, papa, hej, cześć. Widzimy się w sobotę o godzinie dwudziestej trzydzieści na YouTubie Live Przestrzeń Ezoteryczna. I słuchajcie, jak zamówicie w tej chwili jakieś usługi, ja na początku tego live'a, czy nawet jak nie wiem, nie będziecie mogli, ja oczywiście zapraszam Was, bo ja też lubię sobie z Wami w trakcie stawiania kart trochę podyskutować na live'ie, ale jak nie będziecie mogli lub po prostu nie wiecie, o której Wasza usługa będzie, nie ma problemu. Wejdźcie tego live'a. Ja zawsze na początku live'a czytam, jaka jest kolejność i wtedy wiecie po prostu, kiedy będzie Wasza usługa. Jak jakieś dochodzą w trakcie live'a, no to mówię, kto tam jest po kolei, także nie, nie, nie ma takiego problemu, że coś zamówisz, to musisz całego live'a oglądać, możesz przejść na swoją usługę też, chociaż bądźcie ze mną, na pewno będzie miło i na pewno też będę składał życzenia noworoczne i tak dalej, także korzystajcie. Dobrze, do zobaczenia. Sobota, godzina dwudziesta, YouTube Przestrzeń Ezoteryczna, Robert Gónicki, papa, hej, cześć. A ja uciekam dalej świętować. Trzymajcie się, hej i udanego dalszego świętowania.